Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah.
Let your kingdom come.
Niech Twoje królestwo przyjdzie.
Let your will be done on earth as it is in heaven.
Niech Twoja wola będzie wypełniona na ziemi, tak jak jest w niebie.
This is the prayer of Jesus.
To jest modlitwa Jezusa.
And imagine you are in your house, you are in your car, you are on it before going for a date
I wyobraź sobie, jesteś w swoim domu, jesteś w swoim samochodzie, jesteś przed pójściem na randkę,
or before signing a contract,
albo przed podpisaniem umowy,
or you have a trouble into your life,
albo masz problemy w swoim życiu i tylko robisz pauzę i mówisz: Jezu, Jezu, niech Twoje królestwo przyjdzie.
and you just make pause and say, Jesus, let your kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven.
Niech Twoja wola będzie wypełniona na ziemi, tak jak jest w niebie.
I don't want to make the next step
Nie chcę podejmować kolejnego kroku bez Twojego królestwa.
without your kingdom. So you prioritize the kingdom of God
Więc Ty robisz priorytetem Boże Królestwo w swoim życiu.
into your life.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.